Znajdźmy Tabora i artefakty O G. Co jest?
Pomocy!
Tabor, co się stało?
A, znowu wy? Możecie nas rozwiązać?
Jeśli nam powiecie, gdzie są artefakty Ogiego, to wam pomożemy.
Ech, dobra. Wzięli je ścigacze komet. Najwięksi piraci w sektorze. Pff, ta jasne.
To bardzo źli piraci.
Uwolnisz nas czy nie?
A wiecie, gdzie ta szajka poleciała?
Może, ale wam nie powiemy. Sam odzyskam moje artefakty i dowiodę, jaki ze mnie pirat. Już nikt nie nazwie mnie dzieckiem.
Te artefakty nie są twoje, Tabor.
Poza tym, ścigacze już raz cię pokonali. Skąd pomysł, że teraz będzie inaczej?
Ech.
Lys mówi do rzeczy, Taborze. We trójkę nie damy im rady.
Słuchaj, my chcemy zwrócić tę skrzynię Ogiemu, a ty chcesz mu pokazać swoją siłę. Możemy sobie pomóc.
Ech, zgoda. Działajmy razem. Na razie. Na mój statek, biegiem!
Wow!
Wow, ten statek to niezłe cacko.
Hej! To mój statek, Jedi! Macie niczego nie dotykać! Jasne?
Ścigacze mówili, że lecą na wyspę Półksiężyca, żeby sprzedać skrzynię. Tylko gdzie ona jest?
Tam! Półksiężyc!
Hmm? O, wow, Lys, dobra jesteś.
Ach.
Spójrz, Tabor, wszyscy świetnie się dogadują.
Ej! Przestańcie zgrywać paczkę przyjaciół! To tylko interesy!
Eee, no tak, e, dostałem współrzędne i możemy startować.
I dobrze, znajdźmy ścigaczy komet i skończmy temat. To ich statek.
Ale gdzie są ścigacze komet?
Te artefakty chcieli sprzedać, prawda? To znaczy, że czekają na kupców.
Musimy zabrać im tę skrzynię, zanim ścigacze dobiją targu z kupcem.
No to na co jeszcze czekacie? Ha! Łatwizna!
Patrzcie, co my tu mamy. Mali piraci i mali Jedi. Ha. Teraz widziałem już wszystko.
Zabieramy naszą skrzynię, Kor!
Ho, doprawdy? Jakoś nie widać.
Wypuść nas, ty złolu!
Nasz kupiec będzie tu lada chwila. Bawcie się grzecznie, dorośli idą do pracy.
Ha, wierz mi, że nie nadajesz się na wielkiego pirata. Dziecko.
Nie nazywaj mnie dzieckiem!
Ea! Pokonał nas! Już drugi raz. Może Kor ma rację. Zwykłe dzieciaki z nas.
Ej, jesteśmy dziećmi, ale nadal możemy osiągać wielkie rzeczy.
Wielkie rzeczy? Utknęliśmy! Już po nas, to koniec!
Nie, wcale nie. Mistrz Yoda powiedział, że nieważne, czy jesteś duży, czy mały i w jakim jesteś wieku. Każdy może osiągnąć wielkość. Też możesz być wielki, jako dziecko.
Genialne! Traktują nas jak dzieci, a my możemy to wykorzystać! I mam już świetny pomysł jak! Idzie droid! Teraz, Nubs!
Zlituj się i wypuść Napsa. Musi do toalety. A kiedy Pubi się zachce, lepiej nie ryzykować.
Prosimy, przecież to słodkie, niewinne dziecko. Szybko się uwinie.
Zaczekajcie. Teraz! Dobra robota.
Kor! Oddawaj skrzynię!
Heh. Nie mów, że jeszcze ci mało, dziecko.
A żebyś wiedział!
Dobra, uczciwie ostrzegałem. Haha!
Abonați-vă pentru mai multe videoclipuri și nu ratați Disney Junior pentru serialele voastre favorite.